Taki człowiek, który ma klątwę na śmierć albo klątwę na niepowodzenie, na nim pojawia się taka otoczka. Ta otoczka to jest taka negatywna energia nieprzyjemności, niebezpieczeństwa. No jeżeli klątwa na śmierć, niespodziewanej śmierci. Dlaczego o tym mówimy? Dlatego, że przede wszystkim, jeżeli czujemy, że coś nie tak, jeżeli możemy zanalizować swoje życie, swój stan i swoje zmiany dziwne, które zauważamy w pracy, czy, czy w związku, czy w zachowaniu najbliższych przyjaciół, to znaczy, że to jest sygnał, że trzeba było przeanalizować, czy nie ma tutaj takiej trzeciej siły, przyczyny, która niszczy nam życie i czy nie można by było szybciej zareagować, a nie wtedy, kiedy już, jak mówimy, jest praktycznie za późno. I właśnie zajmujemy się tym, żeby głęboko przeanalizować zawsze stan naszych pacjentów, czyli tych, którzy do nas się zgłaszają o konsultację, o diagnozę, a później po pomoc. Najważniejsza jednak ta diagnoza, wtedy będziemy wiedzieć, co się dzieje na każdym poziomie naszego życia.